<śśle> no? uh, a I, I se kurwa, polatałam już. Jak zwykle kurwa. <śśle> I, i, nie wiem kurwa, no nie wiem, takie skurwa, zawsze, po prostu zawsze, no. Zawsze. Człowiek się chce połatać normalnie, kurwa, nie wiem, żeby coś tu fajnie było, a nie, no nie da się, no, po prostu, kurwa, zawsze coś, zawsze coś, no, zawsze, kurwa, coś. I ci, kurwa, też, y, siedzą, patrzą, y, kurwa, się podoba, to, uuu, brawo, brawo, a jak przyjdzie co do czego, kurwa, to żaden nie powiedział, nic. Kurwa. I tak zawsze, no, no za...